Mama, we all go to hell. Mama, we all go to hell. Mama, we all go to hell. Oh, well now, mama, we're all gonna die.
Będziecie wskakiwać, tak jak stoicie z tym plecakiem, który macie i tak dalej, ze wszystkim. Kije lub kolce, co kto tam ma, jak nie ma, to są dwie pary kijów. Cały myk polega na tym, żeby znaleźć się w wodzie, domyślę przypadkowo, samodzielnie z tej wody wyjść, mieć w plecaku na tyle mądrze spakowane, żeby zrzucić z siebie wszystko i wyjąć z plecaka suche rzeczy i założyć je. Więc teraz macie chwilę czasu, żeby sobie ułożyć te rzeczy w plecaku w rozsądnej kolejności, bo to ma znaczenie. Paradoksalnie na samej górze ma być czapka.
Tak.
Pierwszą rzeczą, którą zrzucacie i zakładacie nową, to jest czapka. A najlepiej mieć u góry jeszcze kawałek ręcznika, żeby wszystko to w miarę szybko ogarnąć, żeby na suche zakładać.
Tak. A.
No to dawaj.
Żegnaj, Łukaszu.
Hobby house.
Plecaczek? Nie. Jak nie?
Tak ma.
Nie. A w co się chcesz ubrać?
No, rzeczy tak. A, bo to, że plecy, rzeczy w plecach.
Nie, ale bo założenie, słuchajcie, bo jeżeli ktoś nie wie, to powiem o, o co chodzi w tym tym.
Inny, inny przejąłem trik, no. A to już jest plecaka.
W Skandynawii, dlatego mówiłem, że plecak żeby się moczył. Jest, jest, tak się chodzi po lodzie, bo tej wody jest sporo. Fiordy, nie fiordy, coś tam. I chodzi o to, że chodzisz sobie po lodzie, idziesz dziesięć kilometrów, ile chcesz, na spacer idziesz, po lodzie. Więc masz ten plecak z sobą, worek masz w tym plecaku, masz kije albo kolce na szyi, wychodzisz i jak wpadasz, gwiżdżesz, rzutkę, którą masz na, na plecach, bierzesz i rzucasz, bo po to ma ktoś przyjść, żeby chwycić za tą linę i albo ktoś przychodzi, jeśli się nie da wyjść, albo wy, wychodzisz sam, wychodzisz na, na brzeg, plecak sobie o, o, otwierasz i wkładasz sobie ciuchy i idziesz na P K S-a, wracasz do domu i mówisz, że było fajnie. Wiesz, jak wyjść z wody? Chwytasz takie, w tym i wychodzisz i machasz nogami, nie?
No tak.
Posłuchajcie, prosiłbym, żeby nie wchodzić na lód, okej?
No tak, żeby być jak najbardziej w poziomie.
To jest.
Ja mam gwizdek, kurwa, chuj. Gwizdek nie zadziałał.
O kurwa. Zimno mi się zrobiło.
Ażeż kurwa.
Zajebiście?
Uwielbiam dziwki, dlatego powiem kurwa!
Byś nie wpadł.
Dobra, jest, tu, jest ktoś następny? Chodź.
Jak było?
Było po chuju kurwa. Było po chuju kurwa.
Nie wchodziłem w kałużę na przykład.
Miejsce, miejsce, miejsce.
Zdjęcia na Facebooka. I na YouTube.
Zrobiłem w życiu kilka głupich rzeczy. Stanowczo to była jedna z tych, z tych głupich, ale zajebiście. Polecam.
Monika, jak tam przed kąpielą?
E, kąpię się mniej więcej średnio raz na rok.
A no jest nowy rok.
To dla mnie duże wyzwanie. To będzie pierwszy i ostatni raz w tym roku.
Masz tą, to, to podaj mi ją.
Nie masz takiego zakresu w tych butach. Nie, tak?
Tak, na świeżu. Idziesz na dźwig, na żurawia idziesz. Patrz na żurawia i sobie idziesz na żurawia, na żurawia.
Tam nie ma wody.
Idziesz sobie na żurawia.
Daj kamienia!
Spokojnie, połóż sobie kijakiem na tym, na lodzie. Gwizdek.
Gwizdek. Super.
Dobra, rzutka!
I rzutka!
Nigdy nie ma.
Spokojnie, sięgnij po rzutkę.
Wyciągnę cię.
Nie mogę jej wyciągnąć.
Spróbuj jeszcze raz, na spokojnie. Możesz to zrobić w wodzie.
Nie, nie próbuj wychodzić na wierzch na razie.
Najpierw rzutka.
Jesteś stabilna tu, gdzie jesteś.
Walczysz, walczysz.
Kurwa, sobie nie chcieli mnie wyciągnąć.
Spokojnie, ręka do tyłu.
Jedna ci wystarczy, żeby być.
Ach.
Nie! Nie dam rady tej rzutki.
Spokojnie.
A drugą ręką? O, powoli wychodzi.
Kurwa! Nie!
Spokojnie sięgnij po rzutkę.
Po, połóż przed sobą kijki. Przed to...
Dobra, z drugiej strony to zrobimy. Złap ten luźny kijek blisko ostrza lewą ręką, lewa jest druga,
Tylko musisz zdjąć ty...
i wbij sobie go tak, żeby ustabilizować się. Wbij go mocno w lód. Teraz prawa ręka niech sięgnie po rzutkę.
Ale idę na, na dno.
Na razie nie, nie pójdzie.
Ale nie pójdziesz całkiem na dół.
Trzymasz się lewą ręką. O, ładnie się wbił.
I teraz lewa, znaczy prawa ręka po rzutkę, na spokojnie.
O, dobrze, dobrze, jeszcze kawałek.
Dobrze, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz spróbuj złapać całą rzutkę, a nie linkę.
Za, za worek.
Nożyka kapot, nie?
No prawie się udało.
O jest, jest.
Nie ma
No tak samo
Sorry.
Jest?
Jest.
ściągaliśmy, ale jest.
Brakuje ci centymetra. Przy tym ruchu, który robiła.
Naprawdę, centymetra dwóch.
Robiłeś to kiedyś?
No, no.
Głębiej rękę.
Wiesz co, jak w Moprze działaliśmy, to coś takiego robiliśmy, tylko że na jeziorze, co nie?
W weekend to można było zrobić, jak było minus ileś dwanaście, a jeszcze wiatr do tego.
Szarpnęłaś już go.
O kur...
No, a wtedy w ogóle szybko się człowiek wyziębia, co później?
Kurwa!
No i tu przypiął na, na plecak z tyłu, a nie pod ten.
Jest przy swoim łokciu. Ja... Naprawdę.
No dobra, ostatnia próba łapania rzutki.
Wyjmiemy tą linkę zaraz.
Dobra, złap teraz obydwa kije. Zostaw już rzutkę. Złap obydwa kije. Blisko ostrzy. Daleko wysuń ręce i wbij kije.
I nogi do tyłu.
Jak najdalej ręce.
Czemu oni nie leją?
Daleko i wbij je, żeby się trzymały.
Właśnie, chciałem to
No.
O właśnie, i drugi.
powiedzieć, kurde, trzeba się położyć.
Drugi to samo.
Trzeba się wrzucił nogi do przodu, nie?
Tak.
I, i zaczęło wychodzić.
Aha.
I wyrzuć biodra do góry tak, żeby wejść na lód.
Nie mam siły już! Przyciągnij!
Dobrze!
Jak będzie źle, to cię wyciągniemy.
Spokojnie.
No mi się zawijają pod lód!
Wiem, spróbuj się położyć na wodzie. Nogi do tyłu, połóż się na wodzie, jakbyś miała płynąć.
Nie
I wtedy wyrzuć do przodu. Dobra, pięć sekund, spróbuj jeszcze.
Pomocy!
Ostatnia próba. Dobra, wraca bioder, do przodu, do przodu. Dobrze idzie, tak ma iść.
Nie!
Ręka za ręką.
Nie!
Dobra, ściągnę lekko. Okej, wyrzut bioder. Super. Mocno na rękach, do przodu.
Wbijaj kijachy.
Okej, idziesz, idziesz, idziesz.
Kijachy, wbijaj kijachy, na płasko.
Nie wstawaj.
I się ściągaj.
I ciągnij. Dobra, przesuwaj się do brzegu. Dobra, wstawaj.
Zajebiście.
Wstawaj, nie szybciutko na przebierania. Pamiętaj, że wszystko się rzuci, już teraz teraz na wodzie.
Teraz jeszcze walczysz nadal, walczysz nadal. A. Pom- jak ci pomagać, to powiedz.
Ciągnij za plecy. Niedobre.
Dobra, zaraz będzie ci dobrze.
No nie wiem.
Na palce, ale nie ustawaj. Trzymaj jedną ręką, drugą zakładasz.
Nie, no niech się ubierze szybko.
Ruszaj, ruszaj, zakładaj. Jedna ręka. Musisz. Nie, że nie możesz. No musisz. Walczysz o siebie.
Twoje buty?
Jak kucie tynków.
Ty? Masz już trochę skarpety?
Dobra, masz szal z powrotem na siebie.
Rzucaj. Dobra.
I ręka do kieszeni, jak już trzymasz to, to...
Dobrze. Spoko, spoko, ja pociągnę. Ty pchaj, dobra. Teraz będzie... Dawaj. Oprzyj się, oprzyj, no spokojnie. Dobra, poskacz sobie teraz. Mocno, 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 mocno.
Okej, jesteśmy po ćwiczeniu skakiwania do lodowatej wody w Wiśle.
I biegaj sobie w międzyczasie.
Dzięki, pomogo, dzięki pomocy kolegom z y, wysokościówka kropka org było to możliwe wykon wykonanie w sposób bardzo bezpieczny.
Stało. Machaj, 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 machaj. Machaj, machaj.
E, Monia bardzo długo przebywała w wodzie, teraz znosi skutki tego.
Biegaj.
Odpłynęła ciepła krew, dłonie jej zamarzają, więc piszczy, ale poradzi sobie, bo jest twarda. No, między nogi sobie tam.
Między nogi, no albo...
Nie mogę.
Chodź pajacyki porobić.
Ruszaj się, Monika.
Chodź poskakać trochę, to się rozgrzejemy. Wiesz co, wiesz co rób? Albo trzymaj boki, albo machaj rękami w ten sposób, to ci krew do nich
Krew, żeby spływała.
Nogi pod ten jebany lód, że się kurwa nie dało.
Ale to na tym polega ta zabawa.
Wiem o co chodzi, bo ja byłem w tym samym miejscu co ty.
Ale na tym to polega.
Tam po prostu, tam jest po prostu prąd.
Ale kurwa właśnie nie dałam rady odciągnąć
Zostawić z chłopakami coś tam się...
Ale Wisiu dokładnie.
Mogłam mniej bielizny założyć. Mogłam mniej bielizny założyć.
Ja kiedyś
Ale tobie by mogła działać, bo ty masz ten. Większe punkty.
Tak, jeśli stracisz plecak w wodzie, wrzucisz go gdzieś tam z siebie, to nie jesteś przypięty, nie?
Tam jeszcze kijki zostały.
Tak, śrubki w drecie.
Dobra, okej.
Jak jest?
To Podobało, to później Bear Grylls.
Jak tam, Witku?
A teraz rozpalę ognisko.
<laughs>
Dobra, to już potem.
Witek zrobił mega, bo tą rzutkę zgubił gdzieś, ona była z tyłu, ale szukał ją i ją znalazł. Dlaczego? E, trzeba gwizdać i trzeba mm, rzutki szukać, żeby rzucić, bo tutaj da się wyjść, tak?
Mhm.
Bo, no bo da się wyjść, bo się łamie metr lodu. Natomiast jeżeli to by nie było tak jak tutaj, a ten lód by się łamał przez dłuższy czas, to walka trwa, lód się łamie, wychodzę, wychodzę, tracę siły, wychodzę i nagle już nie mam siły, bo trwa to, trwa, trwa. Nikt nie wie, że to mi się dzieje, linki nie ma, ja nie mam siły, koniec.
Gacie wrzucamy też jak najszybciej, to naprawdę zajebiście wychładza, nie?
Tak?
No zaczyna żałować.
Ale jakieś takie, nie, nie, nie sądziłem, coś tak wczoraj już tam będzie chyba amatorów. Ale to z różne rzeczy w ciepłej wody, to nie.
Jak te kije ogarnąć?
Jak kije, nie martw się. Zacznij.
Jak zgubisz, trudno, to połamę.
A!
Dobry chaos. Ja to nie wiem, czemu ludzie tego się nie obchodzą. To kosztuje razem czterdzieści zeta, a masz wkładów na całym.
Jakoś podrożało?
Tak podrożał?
Tak podrożało?
No za dwieście pięćdziesiąt na takiej stronie. Ulej, coś tam. Nie no, dzisiaj gdzieś to wrzucę.
Kajtkowi wezmę, udostępnię album po prostu.
Nie słychać!
Jesteś na lądzie, spokojnie.
No, to gotuj się.